Zaraz zerknę, czy ten, czy to z tego spotu unikat wyjechał, ale chyba tak. Chyba tak. Która, bo ja tak mniej więcej w pół to zacząłem nagrywać, to mam jeszcze maksymalnie dwanaście minut, żeby się zmieścić tu ze wszystkim na odcinku, bo maksymalny nie klip wideo godzinny mogę nagrać, tak więc od razu na szczyt, bo i tak już tu będę zjeżdżał i tak właśnie e, będę sprawdzał tą blaszkę średnią, holograficzną, klubową. Także też możecie pisać w komentarzach ewentualnie tutaj, e, z jak, z, na jaką rybkę to unikatowo uderzyć i zobaczymy, czy się sprawdzi, bo ta obrotówka jak najbardziej tak. O, ładnie, ładnie, ładnie. Również ta z, ta z misji powinna być ok, chociaż jej nie testowałem. E, fioletowej klubowej też nie, nie testowałem. Tęczowa, e, ta bezzadziorowa z haczykiem trzy zero również jest mega. I nocne kopyto, dzienny kopyt, nie, e, nie pamiętam, czy sprawdzałem, także tu już trzeba, e, to jest groszowa sprawa, także kupić każdy kolor dzienne, dziennego kopyta pięciocentymetrowego e, i sobie wtedy ewentualnie sprawdzić, kto będzie miał ochotę. Życiówka! Nie no, pięknie. Nie mam pytań. I życiówka na odcinku, i życiówka na odcinku. Piękne, unikatowe pstrągi. Poprawiłem się o e, osiem gram? <laughs> Życiowy, unikatowy pstrąg tęczowy. Pytania? <laughs> Ale ta obrotówka klubowa jest mega. trzy kilo sto pięćdziesiąt gram. E, moja nowa życiówka tęczowego pstrąga. Pod, podmieniam marker, branie chyba będzie w granicach chyba trzeciej siedem było, coś koło tego. Mm, a to jest, o, mogę sobie usunąć. A kopyto siódemka widzę, ok. Elegancko. A poprzedni był trzy kilo sto czterdzieści jeden gram, złapany dziewiątego stycznia, to trzy dni temu, tak? To życiówka poprawiona o dziewięć gramów, tak? trzy kilo i sto pięćdziesiąt gram. No.